Założyłam sobie, że nie będę na przykład kupować ubrań, bo mam zdecydowanie wystarczającą ilość. E, sprzedaję też e, swoje ubrania na platformie e, popularnej <laughs> i, i sprzedaję je z sukcesem i muszę powiedzieć, że bardzo lubię ten, to takie uczucie, że pozbywam się rzeczy i mam więcej powietrza w domu, tak jakby, że, że ten, tej przestrzeni jest więcej, mam malutkie mieszkanie i odczuwałam to, że, że lubiłam gromadzić rzeczy i przeczytałam sobie trochę informacji na, o tym takim trendzie, żeby nie kupować i bardzo mi się ten trend podoba. Wykorzystujmy to, co mamy.
A w show biznesie w ogóle da się przez rok nie kupować ubrań, no bo są ścianki, są różne pokazy, są różne rzeczy.
No, tak jak dzisiaj na przykład, słuchajcie, to dostałam od organizacji, która jest sprawcą dzisiejszego wydarzenia. To nie jest moje. To jest moja sukienka, którą kupiłam sobie bardzo dawno. To dostałam od mojego chłopaka, którego serdecznie pozdrawiam. To są po prostu moje ubrania. Pracuję na co dzień ze stylistką Agnieszką Wawoczny, którą też serdecznie pozdrawiam. I, i staramy się jak najwięcej czerpać z mojej szafy, z jej szafy, z rzeczy z drugiej ręki, albo y, często też pożyczamy ubrania od projektantów. A jeżeli bardzo mi się podobają, no to ja po prostu faktycznie kupuję, ale już od dawna to się nie, nie wydarzyło i mm, staramy się podchodzić do tego w sposób jak najbardziej racjonalny. W ogóle jestem wielką fanką takich um, akcji typu wymianki, kiedy się spotykają znajomi, znajome i, i się wymieniają po prostu ubraniami. W ten sposób nie kupujemy, zmniejszamy ten obieg ciuchów, i w sensie zamykamy ten obieg ciuchów i dajemy, dajemy sobie nadal tę radość, ten wystrzał endorfin wynikający z posiadania jakiejś nowej rzeczy, możliwości stworzenia nowej stylizacji, a jednocześnie nie kupujemy i bardzo mi się to podoba.
A co ostatnio tak wymieniłaś?
Wymieniłam ostatnio taką różową, krótką kurtkę. Oddałam ją i w zamian dostałam taką, taką spódnicę we wzorki, która jest trochę za mała, więc nie wiem, czy to był dobry pomysł. Ale już gadałam z jedną koleżanką, że mogę jej oddać. Ona też nie wie, czy ona będzie na nią dobra, ale okaże się niedługo.